Powinno być.
Żałuję, że koledzy nie powiedzieli, że będzie tak grubo, bo bym wpadł pewnie i że
Szanowny Przemku, znamy się nie od dzisiaj, bardzo serdecznie Cię przepraszam za to niedopatrzenie, mam nadzieję, że nadrobimy. A zupełnie na poważnie, dzwonią do mnie dziesiątki dziennikarzy i pytają o śpiewanie w Sejmie. Jakby to był główny news tygodnia. Drodzy Państwo, tak, śpiewaliśmy w Sejmie. Pieśni patriotyczne, bardziej humorystyczne, jak ta o wielce szanownym pośle Grzegorzu Braunie, repertuar Jacka Kaczmarskiego, Perfektu, SDM-u, różne pieśni i piosenki, które wszyscy doskonale znacie. Nie była to żadna wielka libacja, nie było to jakieś spotkanie pełne agresji, nie wiem, wulgaryzmów, tak jak znamy z nagrań od Sowy. Tylko było to po prostu spotkanie znajomych po pracy, bo to już było po posiedzeniu Sejmu, na którym śpiewaliśmy. I no tak, mogę przeprosić te osoby, które mieszkają w pokojach obok tego wydarzenia. Dwie zresztą do nas przyszły, pukały. Serdecznie je zaprosiliśmy do nas do wspólnego biesiadowania, bo tak wypada. I drodzy dziennikarze, nie pytajcie mnie, kto tam był, naprawdę. Są pewne standardy, których się nie łamie i nie ujawnia się informacji tego typu, z kim się spotyka człowiek prywatnie, no bo to było prywatne spotkanie. Wszyscy następnego dnia aktywnie uczestniczyliśmy w komisjach, w posiedzeniu Sejmu. Zresztą no, nie mam sobie nic do zarzucenia jako parlamentarzysta, który ma chyba najwięcej w tej chwili wysłanych interpelacji, zapytań do ministerstw, który aktywnie uczestniczy w życiu polskiego Sejmu. Jeśli jacyś lewicowi dziennikarze pytają, a dlaczego o Grzegorzu Braunie, no a o kim mamy śpiewać? O Donaldzie Tusku? No dla mnie osobiście Grzegorz Braun stoi poprzeczkę wyżej, jeśli chodzi o moralność, patriotyzm, niż posłowie Koalicji Obywatelskiej czy tej jego koalicji 13 grudnia. No a poza tym chyba musicie Państwo wszyscy przyznać, że to bardzo wiralowa piosenka. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, a ci dziennikarze, którzy piszą o jakimś wielkim skandalu, naprawdę wyciągnijcie kija.